I jeszcze jeden filmik, który kręcę dziś rano 23 grudnia. Jestem pod Kauflandem, przechodzę koło takiej myjni. No i co? W myjni, jak to wiadomo, jest woda. Ta woda, dzisiaj jest mrozek. No wiadomo, jakieś sople, lód, kawałki lodu. Przechodzi pani. Pani idzie prosto i nagle wchodzi na śliski lód. Powierzchnia cała tego parkingu jest w lodzie, ponieważ panowie tutaj, wiadomo, myją sobie auta jakąś pianką. Jest tak niebezpieczne. Pani idzie do samochodu, doszła. A tutaj warstwa lodu. Zobaczymy, jak tam sięgnie nasza optyka. Tutaj jest lód wszędzie. Kapie, zwisa i powiewa. A tutaj chmura, <laughs> chmury, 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 chmury kropelek. Chmury kropelek rozbryzgiwanej wody z samochodów kapie. Ładnie to nawet wygląda. Przed świętami trzeba mieć estetycznie, schludnie utrzymany pojazd. W ogóle wszystko się musi lśnić. Panowie to ręcznie sami robią. Wykorzystują, że jest samoobsługowa myjnia. Taniej, ale efekt jest podobny, no. Tylko ten fragment do przejścia dla pieszych i dla kierowców jest niebezpieczny. No, zależy jak dla kogo i w jakich butach jest. Co? Czy te buty się nadają? Raki trzeba by kupić. Mam raki.